Wami piękna metamorfoza, słuchajcie, minus 13 kg i tu była magia w jedzeniu. Magia była taka, że jadłyśmy więcej niż wcześniej, czyli dziewczyna zaczynała od 1000 kalorii, od takich diet, a tak naprawdę zaczęła nam waga schodzić dopiero przy 1800 kalorii, dlatego ja często proszę Was o zaufanie, jeśli chodzi o dobranie kaloryczności. Część z Was boi się jeść więcej, ale uwierzcie mi, że jedząc 1000 kalorii dziennie, organizm może na początku schudnie, ale później będzie się bronił. Dla niego to jest taki czas przetrwania, że coś się dzieje, coś, co zagraża Twojemu zdrowiu, życiu, więc będzie chciało robić zapasy i niekoniecznie będzie chciało tkankę tłuszczową gubić. Wręcz będzie chciało ją zatrzymywać, bo czuje, że jest w jakimś zagrożeniu. Jeśli taki czas po prostu trwa długo, to ciało mniej więcej teraz skupia się na tym, by tworzyć jak największe zapasy w postaci właśnie tkanki tłuszczowej i pozbywa się masy mięśniowej. Więc tutaj mamy właśnie taki piękny przykład i wcale nie trzeba było dużo ćwiczyć, trzeba było jeść więcej, ale też nie jeść więcej, wiecie, fast foodów, tylko faktycznie dobrego żywienia i można zrzucić 13 kg.